Ostatnio w przestrzeni publicznej stało się bardzo modne jedno pytanie. Czy protestanci to bracia w wierze? U pana Rymanowskiego przynajmniej dwie osoby starały się odpowiedzieć na to pytanie. Jedną z nich był Marcin Zieliński, a drugą Paweł Chmielewski. Jak możecie się domyśleć, odpowiedzi te były skrajnie różne, jednak w mojej ocenie nie wyczerpały tematu i tak naprawdę nie odpowiedziały na pytanie jasno. Przed takim pytaniem stanął też zyskujący ostatnio na popularności w internecie ksiądz Wachowiak. Niestety zapytany o tą kwestię na X zrobił unik. Pomyślałem sobie, skoro tak trudno jest uzyskać odpowiedź na to pytanie, to poświęcę trochę czasu, poszperam, poszukam, odwołam się do tradycyjnej nauki Kościoła i na pytanie, czy protestanci to bracia w wierze, postaram się Wam teraz w tym odcinku rzetelnie odpowiedzieć. Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Trudno być katolikiem. Przy tej okazji, jak zawsze tradycyjnie, bardzo Was proszę o pozostawienie subskrypcji, lajka i komentarza.